Witam, dzisiaj poznamy polityków Z Z troszkę innej strony, a ze strony, która łączy, a nie dzieli, czyli ze świata sportowego, ale najpierw lajkujcie, subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych takich materiałów. Andrzej Duda, obecny prezydent Polski urzędujący od dwa tysiące piętnastego roku. Jak zresztą dobrze wiemy, Duda był widziany na meczach reprezentacji Polski nieraz, nawet zanim chodziła klątwa Dudy, która mówiła, że jak nasz prezydent zasiada na trybunie, to nasze orły przegrywają, ale to nie w tym momencie najistotniejsze, a bardziej to, że ulubionym klubem Andrzeja Dudy jest Cracovia, która zalicza średnie liczby w Ekstraklasie. Andrzej Duda również jest znany ze swojej sympatii do skoków narciarskich, wiele o tym sam on mówi. Bronisław Komorowski był prezydentem Rzeczpospolitej przez pięć lat od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące piętnastego. Nie miał swojego ulubionego klubu z Ekstraklasy, a przynajmniej nigdy publicznie tego nie oświadczył, jednak wielokrotnie był wiązany z warszawską Legią oraz był wielkim kibicem reprezentacji Polski. Lubił uprawiać też dużo innych sportów. Donald Tusk, obecny premier Polski, znany z tego, że w wolnych chwilach uwielbia spędzać czas aktywnie, często ze swoimi wnukami. Jego ulubionym klubem z Ekstraklasy jest Lechia Gdańsk, która mimo wcześniejszych analiz utrzymała się w Ekstraklasie. Poza piłką nożną znany jest też z biegania i to robi mimo swojego wieku. Mateusz Morawiecki, były premier Polski, jego partia rządziła przez osiem lat od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sam Morawiecki wspomniał, że jego sympatia do klubów rozpoczęła się w latach siedemdziesiątych za czasów P R L u, gdzie oglądał mecz Liverpoolu z Manchesterem United, jednak końcowo zaczął kibicować Crystal Palace oraz Evertonowi. Odziedziczyli to po nim także jego dzieci. Morawiecki nie powiedział jednak, jaki jest jego faworyt z polskiej ekstraklasy. Były premier Polski był widziany jednak na wielu meczach reprezentacji Polski, nawet jak już nie był premierem, co się rzadko komu zdarza. Jarosław Kaczyński, choć nie mówił wprost, że interesuje się aportem, to jednak niektórzy dziennikarze go wychwycili, a szczegółów udzielili jego koledzy. Jeden z nich zacytował: Jarosława jest trudno zaskoczyć tematami sportowymi, a szczególnie piłki siatkowej. Jak wbijecie dużo łapek w górę, to zrobię od razu drugą część z innymi politykami.